Cześć wszystkim! Jutro na moim Instagramie pojawią się wyniki rozdania. Ja już przeczytałem wszystkie komentarze i bardzo Wam dziękuję za tak miły odzew. To samo mówiłem w poprzednim filmie, ale nawet nie wiecie, jak mi jest przyjemnie. Dzisiaj zrobimy sobie makijaż w takich fioletach. Mam ochotę na taki vibes. No i co? Zacznę od bazy. Korektor z Sephory w kolorze 27 i welurowa gąbka. Dam jej dzisiaj drugie życie. I któraś z Was pisała mi, że ona się nie domywa i miała rację, bo miałem problemy właśnie z doczyszczeniem tej gąbki. Zasetuję sobie obszar pod łukiem brwiowym. Uwielbiam taki duży, zbity pędzel do tego zadania, bo nie bawimy się 3 sekundy i mamy zasetowany ten obszar. Zacznę od palety Color Love i użyję matowego różu połączonego z Maximem. Troszkę więcej tego matowego różu i tak odrobinkę tego Maxima. O, w ten sposób. I zacznę budować załamanie powieki. Cienie blendują się jak marzenie. Teraz sam kolor Maxim, troszeczkę niżej. Wblendowywuję go w tą mieszankę. Teraz przejdę do Hudy i użyję koloru Amethyst. I zacznę sobie tworzyć ładny fioletowy gradient. Jak ja lubię fioletowe makijaże, nie zdajecie sobie sprawy. Teraz zajmę się zewnętrznym kącikiem i wtłoczę tutaj kolor Maxim. Na tą chwilę zostawmy to tak, jak jest. Ja sobie nałożę bazę Professional, tą rozświetlającą, w takiej sporej ilości na całą buzię. Jak ja lubię, jak ta buzia po tej bazie jest taka welurowa. Ja jeszcze sobie ją ładnie tą gąbką wtłoczę. Nie widać żadnego pora.
Na buźkę ląduje podkład z AA, taki filler, który pięknie wygładza buzię. Ja ostatnio w jakimś filmie go wygrzebałem i wróciłem do niego i jestem zachwycony. Zobaczymy, jak on będzie się nakładał tą welurową gąbką. I dodatkowo na tą bazę Professional. Ja mam oczywiście jakiś ciemny kolor. Jak wiecie, ja nie lubię jasnych podkładów. Wolę przeciągnąć produkt po szyi niż mieć taką jasną buzię. Ale mówię, to są osobiste preferencje. Wiadomo, niby powinno się dobierać podkłady do swojego ciała. Zobaczcie, jak ładnie wygląda ten podkład na tej bazie. Jestem onieśmielony, jak pięknie wygląda ten podkład na buzi. Naprawdę żadnego pora. Piękny semi-mat. Bosko. Nie wiem, czy to zasługa tej gąbki, czy tej bazy, ale jestem zaskoczony na plus. Co my teraz zrobimy? Chciałbym dać szansę temu rozświetlaczowi jeszcze, sprawdzając, jak on wygląda nałożony na podkład. Chociaż troszkę się boję, że zepsuję sobie makijaż. Zobaczymy, czy on rozpuszcza to, co jest pod spodem. I teraz sobie to wtłoczę gąbką. On daje takie bardzo delikatne wykończenie. Bardzo delikatne. Pokuszę się o jeszcze jedną małą warstwę, ale nałożę go Beauty Blenderem. Nie wygląda to tragicznie, ale czy jest warte zachodu? Nie wiem, trudno mi ocenić. Przejdę do korektora i tutaj Art Deco w kolorze Soft Olive.
Kiedyś byłem ogromnym fanem tego korektora. Jak jeszcze pracowałem w Macu, to dziewczyny z Douglasa bardzo mi go polecały. I byłem ostatnio na zakupach. Postanowiłem go znowu kupić. No i on ładnie wygląda, nie można na niego powiedzieć złego słowa. Może nie jest to taki najmocniej kryjący korektor, ale on się ratuje pięknym wyglądem na skórze. On pięknie się stapia z naszą buźką, bardzo ładnie. Dam go troszkę na środek czoła, ale naprawdę odrobinę. I przydałoby się na środek nosa. Szkoda mi aż jest spudrować buzi po tak cudownym wykończeniu, ale użyję Laury Mercier, dawno jej nie było na moim kanale. No i chyba tylko tak oprószę tą buzię. Użyję pędzla z zestawu fioletowego od Hani. Wtłoczę tak jakby ten puder w ten pędzel i delikatnie zasetuję to, co mam na buzi. O. Podoba mi się ten efekt skóry, takiej delikatnie wilgotnej. Bardzo ładnie to wygląda. O. Pod oko. Omijam tam, gdzie był ten rozświetlacz, ten policzek. Nie mogę się napatrzeć na tą skórę. Nałożę nietypowo teraz rozświetlacz. I tutaj katowany już przeze mnie od paru dni Golden Rose. Ja mieszam te dwa kolory, omijam ten różowy. Ładnie to wygląda. Bardzo ładnie. Rozjaśnię sobie tutaj pod oczami mieszanką pudrów z Anastazji, tym żółtym i tym beżowym, środek czoła.
Jezu, jak mi się podoba ta skóra. To wygląda ekstremalnie pięknie. No kosa. Trochę konturu, ale nie za wiele. Jak fajnie to się łączy, jak na początku nałożymy rozświetlacz. Taka niby inna technika, ale można się sporo nauczyć. Muszę zrobić delikatny baking, bo troszkę za nisko mi ten bronzer szedł. Ale to taki, wiecie, tylko że przejadę pudrem. O. W ten sposób. Przejdziemy teraz do dołu oka i zacznę go zaznaczać kolorem Maxim. Przełamię to wszystko tym kolorem Amethyst od Hudy. Chcę spójności na górze i dole. Myślę, że jestem usatysfakcjonowany. Teraz użyję takiego różowego prasowanego pigmentu z Kobo. Bardzo ostrożnie, żeby mi się to nie osypało. I wtłoczę na środku, żeby nadać takiej trójwymiarowości temu oku. Przejdę teraz do turbopigmentów i nałożę turbopigment Origami, ale na sam początek nałożę bazę z My Secret na obie powieki, żeby zdobyć taką lepkość. I powiedzcie mi, że trzeba coś więcej niż turbopigmenty. Niekoniecznie. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Przepięknie. Ja teraz użyję takiego różu. Myślę, że on będzie pasował fajnie. Powiem Wam szczerze, coś mi się z tym różem nie podoba. Użyję teraz Fix Plusa. Starczy. Taka glowy ta buzia wyszła. No i co? Czas na kreskę. Przykleję rzęsy i przejdziemy do dalszej części makijażu. Mamy to, dokleiłem rzęsy, obrysowałem konturówką usta. Ale doszedłem do wniosku, że takie różowe będą za bardzo się odłączały tak jakby od spójności tego makijażu. I znalazłem Liberation od Balmain szminkę. Ona jest takim głębokim fioletem.
Jak ja dawno nie malowałem ust szminką. I chyba ją nałożę i trochę błyszczyku na środek. Jaki ten kolor Liberation od Balmain jest przepiękny. Wyszło troszeczkę jesiennie, troszeczkę dramatycznie. Ale dawno nie robiłem czegoś takiego. Powiem wam szczerze, bardzo mi się podoba ta cera. Strasznie mi się podoba ta cera. I to, jak wygląda całość tego makijażu. Te usta są piękne. Jeszcze raz, ten kolor to marzenie. Jakie ząbki białe są. No i co wam muszę powiedzieć? Dobrze się dzisiaj bawiłem przy tym makijażu, nie było żadnych wtop. I do zobaczenia. Czekajcie na wyniki losowania i zapraszam na mojego Instagramu, bo tam będzie ogłoszenie.